Hula!
Już gdzieś to słyszałem.
Bo to światłowód od Orange i hula już drugi sezon.
Drugi sezon mówisz o Wednesday?
O Wednesday, najszybszym światłowodzie od Orange i 209 kanałach w TV za 0 zł przez rok.
I do tego Netflix na 6 miesięcy w prezencie.
No tak.
Tak, o. Bartek, a wiesz, że teraz dzięki rodzinnym numerom każdy kolejny numer w Orange jest o połowę tańszy od pierwszego?
Jak to o połowę? Dostaję pół smartfona?
Bardzo śmieszne. Płacisz za kolejne numery, chociaż w sumie za telefony też.
Wiem, wiem. Ja już korzystam z rodzinnych numerów.
Bardzo to przyjemnie.
Gdzie?
No, na planie zdjęciowym.
To zasługa reżysera, ekipy filmowej, agencji GPD i głównych bohaterów.
Czyli?
Nas.
Ekipy Orange.
Tak o.